A jeszcze raz. Dzień dobry, dziękuję, dziękuję. O.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Merhaba.
A, jak się masz? How are you?
Good.
<laughs> Good. A, telewizjon. Telewizja.
Okej,
Okej, okej.
Poczekamy, aż wszyscy sobie usiądą.
O.
To jest sos, nie sos. No sos, no. To kwaśne do marynowania. Że jest to szałwia, ale jest ona to zupełnie delikatniutka. Taka, że da się ją naprawdę pić, słuchajcie. Oni tutaj ją stosują na wszystko tak właściwie. Po jedzonku lub na spanie, żeby mieć lepszą regenerację. Ona działa antybakteryjnie, więc też jeżeli się rozchorujecie, to można się takiej adyczaj napić. Często wtedy mieszają ją z tymiankiem albo liściami lipy. I to wtedy działa jak takie naturalne lekarstwo zabójcze dla bakterii. Ale to nie jest jedyna rzecz, którą Turcy się leczą lub wspomagają na co dzień. I teraz tak, kochani, czy wiecie, co to jest? Chlebek świętojański, czyli jeszcze ma drugą nazwę? Karob. I po turecku, i po polsku używane. Można sobie przełamać. Taki kawałek sobie żujemy. On jest słodziutki, trochę jak karmel, jak kawa. Zresztą przezywany jest przez Turków kawą. Generalnie bardzo zdrowa rzecz. Z czegoś takiego tworzy się potem melasę, która nazywana jest po turecku pekmez. Taki pekmez jest bardzo bogaty w żelazo i różne witaminy, więc też jest świetnym wspomagaczem, kiedy mamy na przykład infekcję gardła albo dróg oddechowych, tego typu rzeczy. Generalnie Turczynki dają też łyżkę pekmezu codziennie rano swoim dzieciom, żeby one po prostu były zdrowe, żeby uzupełniały im się wszystkie potrzebne witaminy.
Z takiego karobu również tworzy się słodzik. Wygląda jak taki brązowy proszek. Turczynki często dodają go po prostu do wypieków zamiast cukru. Taki zamiennik zdrowy, naturalny, nie tam, że przetworzone, tylko takie fajne. No ale oczywiście to nie wszystko. Na stolikach macie jeszcze orzeszki ziemne, które są też tutaj zbierane z okolic. Bardzo smaczniutkie, można sobie próbować. Nie wiem, czy wiecie, ale pistacja jest podobnym typem orzecha i nawet po turecku funkcjonuje prawie pod tą samą nazwą, co orzeszek ziemny. Na orzeszek ziemny mówimy po prostu fystyk, a na tą pistację mówimy antep fystyk, czyli orzeszek po prostu z Antepu. Dobrze. Jakby Wam zasmakowała, o właśnie, jeszcze jak ktoś potrzebuje cukru, to śmiało można sobie cukru dołożyć. Gdyby Wam zasmakowała, to mamy ją tutaj dostępną. Ona jest też zbierana tutaj w okolicznych górach. Pani chodzi, zbiera i potem mamy takie paczuszki. Dobrze, każdy powoli sobie tutaj dostaje. Oni w trakcie, jak Wam będą podawać, to ja będę kontynuować swoje wywody. Co to jest? Każdy pewnie wie. Pieprz, dobrze. Dziki, czarny pieprz. Wygląda trochę jak zielony, ale to jest czarny. Niekonsystencyjna taka kolorystyka. Trochę bardziej zielony, trochę bardziej czarny. Naturka. Pieprz jest używany praktycznie w każdej kulturze na świecie, również i w tureckiej. Oczywiście gdzie? W kuchni. My też pieprz dobrze znamy. Oprócz tego z tutejszych krzaczków zbiera się takie czerwone różnego rodzaju owocki. One potem często lądują w mieszankach herbat. Między innymi w herbacie zimowej, którą się tutaj pije na wspomaganie organizmu, ale po prostu w okresie deszczowym, czyli nasza zima. Tutaj jest różnie, zależy od regionu gór. W niektórych regionach, nawet na wybrzeżu tutaj tureckim, na którym teraz jesteśmy, czy w Turcji Egejskiej, pada śnieg. Nawet potrafi padać dosłownie na plaży. Co prawda temperatura jest plusowa, więc on się nie utrzymuje, ale on schodzi z gór. Jakbyśmy wjechali jeszcze 20 km dalej, to tam już są w zimę zaspy. Nie da się przejechać. I taką herbatkę się tutaj stosuje, żeby no po prostu mieć wszystkie dalej witaminy. Naturka, naturka, naturka. Następne w kolejności mamy czarnuszkę. Nie jest ona aż tak obecna w kuchni tureckiej jak na przykład w greckiej, ale posypuje się tutaj na przykład grillowany ser halloumi. Lekko oliwą go skropić i czarnuszkę sobie posypać. Do sałatek często dodawane tego typu rzeczy, raczej rzeczy lekkie, gdzieś, gdzie trochę tego smaku można dodać, ale też w nie za dużej ilości.
Myślę, że każdy wie, co to jest. Kurkuma, tak. Jest, przejawia się w tureckiej kuchni, ale jako barwnik. Oczywiście ma walory zdrowotne i jak najbardziej warto kurkumę jeść. Natomiast, teşekkürler, nie jest ona stosowana w kuchni tureckiej dla smaku. Ona czysto ma koloryzować, żeby jedzenie wyglądało piękniej. Na przykład ryż albo kurczak, żeby był bardziej złocisty. Też na przykład w Polsce słyszałam, że niektórzy do rosołu kurkumę dają dla koloru, żeby był bardziej taki złotawy. No i oni robią dokładnie to samo. Też zresztą tutaj z okolic, czy to z ogródka, wszystkie te produkty zresztą pochodzą bezpośrednio z tych tutaj okolicznych terenów. Są zbierane i suszone przez naszych gospodarzy. W następnej kolejności, teraz jestem ciekawa, czy zgadniecie, co to. Już, już, już. Jest tam papryka, ale to nie jest papryka. To jest jakiś miks. Przyprawa, miks. Pomiędzy coś prawie jakby nie jest. Jakie danie jest bardzo mięsne, popularne w Turcji? Dobrze, to jest przyprawa kebab. To jest przyprawa, którą sypie się na wszystko. Usmażycie sobie frytki, posypujecie sobie tym. Usmażycie sobie kurczaka, prawdopodobnie już jest w tym zamarynowany, ale jeszcze można dokoptować. Smaku nigdy za wiele. Każdy kucharz też ma swoją własną mieszankę. Także nigdzie nie zjecie takiego samego kebaba, nigdzie nie zjecie takich samych frytek z przyprawą kebab i nigdzie nie kupicie takiej samej przyprawy. Ona jest robiona według tego konkretnego przepisu, tego konkretnego producenta lub gospodarza. Dlatego można się zaśmiać, że przyprawa do kebaba jest jak Pokemony. Trzeba złapać je wszystkie. W następnej kolejności mamy coś, bez czego kuchnia turecka nie mogłaby żyć, nie mogłaby istnieć. To jest kumin. I on jest odpowiedzialny za bardzo specyficzny posmak większości mięsnych dań. On jest w każdej mieszance, znajdziecie go nawet w çiğ köfte, czyli w takich, jak to nazwać, klopsikach zrobionych z bulguru. W trakcie macerowania ręką tego bulguru z przyprawami on się gotuje od ciepłej blaszki oraz dodanego do mieszanki lodu. I taki kumin znajdziecie wszędzie, więc jak chcecie gotować po turecku, musi być w każdym tureckim domu.
No i słuchajcie, to chyba każdy wie, co to jest, czy nie? Szafran, szafran. Tak. To jest złoto, słuchajcie, starożytne. Złota przyprawa, dokładnie. Kiedyś w czasach starożytnych szafran uznawany był za walutę, dlatego że jego produkcja jest niesamowicie mozolna i naprawdę dużo trzeba się napracować, żeby taki szafran wyprodukować. On oryginalnie nie był produkowany w Turcji, ale państwo osmańskie zrobiło swoją odpowiedź na to wszystko, co się dzieje tam głębiej w Azji i w części krajów arabskich. Generalnie taki szafran w Turcji stosuje się do tworzenia herbat, a nie dań, tak jak na przykład w Indiach, Pakistanie czy w Iranie. Tutaj służy do celów zdrowotnych, ale kiedyś też i służył właśnie jako waluta. Czy wiecie, jak powstaje szafran? Z kwiatów, no, z krokusa, dokładnie. Krokus jak rośnie, ma do 3 pręcików maksymalnie, 2-3 pręciki i taki jeden paseczek szafranu to jest taki jeden pręcik. Czyli wyobraźcie sobie, ile kwiatków trzeba było ususzyć i nazbierać, żeby taka torebeczka powstała. To jest masa pracy. Dlatego też potem stał się walutą. Orzeszki to macie na stołach, to nie będę Was tutaj męczyć. Przejdę dalej w przyprawy. To jest herbata miętowa. Oczywiście powszechnie wszędzie znana, u nas też miętę się pije, u nich też miętę się pije. Tylko że my pijemy miętę pieprzową, z której oni produkują mentol. A to jest inny typ mięty, delikatniejszy, bardziej kwiatowy i słodki. Chcecie powąchać? To ja się przejdę dookoła.
Ale pięknie.
W kuchni tureckiej. Mięta jest, słuchajcie, tym samym typem rośliny, co bazylia, więc w teorii ma ten sam profil aromatów, czyli można stosować miętę z bazylią wymiennie i tak jak w kuchni włoskiej mamy bardziej tą bazylię, tutaj na tych terenach mamy miętę. I tutaj jest drugi typ mięty, który jest już bezpośrednio przyprawą. To jest ostrzejsza mięta, zupełnie inny profil ma niż ta herbatka, to są inne liście.
Şeyi dağıtayım mı granatı?
Tamam.
Sen söyle kaşıkları alsınlar.
Tamam.
Tamam.
On przy okazji przejdzie dać Wam spróbować sosu z granatu, wystawić tak paluszek do niego. To jest sos, który stosowany jest, o, albo na łyżeczkę właśnie. Stosowany sos jest do sałatek oraz do marynowania mięs. Trochę kwaśny, trochę słodki, a lekko octowy.
Wszechobecny tutaj też w kuchni. Jak macie sałatki na przykład, no to zawsze gdzieś tam koło tych sałatek te sosy sobie stoją. Na pewno w waszych hotelach też macie mnóstwo tego sosu dostępnego. I on jest też naturalnej produkcji. Kiedy granaty są w sezonie, produkuje się masowo z nich różne produkty, w tym między innymi taki sos. Oprócz tego robi się syropy i olejki. Turcy są mistrzami robienia olejków ze wszystkiego, ale do tego jeszcze za chwilę wrócę. Tutaj mamy, słuchajcie, dwa typy tymianku. To jest tymianek herbata, delikatniejsze liście i tymianek przyprawa. Kolejna przyprawa, bez której kuchnia turecka by nie mogła się obejść. Musi być, wszędzie jest. Nie da się tego ominąć. Często stosowany wymiennie z oregano, bo oregano, moi drodzy, nie pochodzi z Włoch, nie daje się go na pizzę, tylko oregano jest tutaj właśnie z Morza Śródziemnego od strony Grecji i Turcji. To tutaj ono się stosuje w kuchni. A stosuje się też właśnie masowo tymianek. Też ta sama rodzina roślin można stosować wymiennie. No i jeszcze jeden produkt, bez którego nawet kebab by nie powstał. Czyli już mówiliście to dzisiaj, papryka. No i tych papryk mamy, słuchajcie, dużo. Po pierwsze mamy paprykę tak zwaną zwykłą, czyli lekko pikantna, prawie w ogóle, że nie pikantna, ale jeszcze nie taka słodka, słodka. Tutaj mówi się po turecku na to pul biber. Tutaj mamy ostry odpowiednik, czyli acı biber. Acı biber, czyli bez taka ostra, ostra już. To też znajdziecie w każdym daniu, które jest po prostu ostre. A między innymi Adana kebab, bardzo znany właściwie w całej Turcji. Oprócz tego mamy właśnie słodką paprykę i generalnie w Turcji, jak coś jest sproszkowane i nie należy do produktu słodkiego, to mówi się na to sól, czyli tos. I taki jeszcze jedną paprykę, słuchajcie, najostrzejszą, wręcz czarną paprykę, wędzoną, prawie chili. Ona się tutaj nazywa isot, czyli wędzona, ostra papryka. I tutaj mamy produkt, który widzieliście na wejściu, suszy się tam na dole. To jest sumak. Fantastyczny zamiennik za sok z cytryny. Tam, gdzie potrzebujecie dodać kwasku i nie chcecie używać jakiejś wodnej przyprawy, że tak powiem, takiego na przykład soku z cytryny czy soku z granatu i potrzebujecie, żeby coś było bardziej zwarte, to to jest super zamiennikiem.
I z tego, co tutaj mamy, no to tutaj właśnie jest ten pekmez, o którym Wam wspominałam. Tutaj mamy również pekmez z winogron, bo też taką melasę się wykonuje. Są również miodziki tymiankowe, bardzo popularne w tym regionie, praktycznie, że innego miodu nie uraczycie w Turcji. I wracając do tematu olejków, Turcy są mistrzami robienia oleju ze wszystkiego. To jest olej z kwiatka. Nie pamiętam w tym momencie nazwy, bo mi się już w trzech językach świata mienią. Taki żółty kwiatek, u nas też pospolity. Nie wiem, czy to nie był przypadkiem dziurawiec. Moi drodzy, co do mojego wywodu, to jest już końcówka, bo przedstawiłam Wam wszystko. Gdybyście byli zainteresowani tymi przyprawami i pięknymi produktami, to wszystkie rzeczy stąd poza orzeszkami i poza Adon Chai kosztują po 3 euro. Jest taka zwykła, zwykła.
Szafran w tej samej cenie?
Tak, szafran w tej samej cenie.